Sam fakt tak licznego i takiego gremium świadczy o tym, że jesteśmy zdeterminowani i będziemy o rozbudowę elektrowni Opole walczyć. Walczyć różnymi metodami. Parlamentarzyści będą używali tych instrumentów, których używali do tej pory, a więc petycje, pytania w sprawach bieżących, interpelacje, rozmowy na poziomie parlamentarnym z parlamentarzystami z Dolnego Śląska, z Górnego Śląska, gdyż brak rozbudowy elektrowni Opole dotyczy nas przede wszystkim, bo to są miejsca pracy na Opolszczyźnie, ale również dotyczy Dolnego Śląska, bo to u nich będą odczuwalne deficyty energii, a jeżeli chodzi o Górny Śląsk, będziemy mieli problem ze zbytem węgla kamiennego. Ale to jest ten poziom parlamentarny. Natomiast tutaj grupa inicjatywna, te wszystkie osoby, które uczestniczyły dzisiaj w spotkaniu, przyjęły pewne kalendarium zdarzeń, które będzie się rozgrywało tutaj na poziomie naszego województwa. I przesądziliśmy o tym w tym kalendarium, że po pierwsze rozpoczynamy taką akcją protestacyjną w dniu 7 czerwca, to jest piątek, o godzinie 13 będzie wiec, spotkanie pod Urzędem Wojewódzkim, gdzie grupa inicjatywna, wszyscy posłowie zadeklarowali się, że w tym spotkaniu, w tym wiecu pod Urzędem Wojewódzkim wezmą udział, również strona związkowa, więc spodziewajmy się wszyscy bardzo licznego gremium pod Urzędem Wojewódzkim 7 czerwca, przypomnę, o godzinie 13, gdzie na ręce wojewody opolskiego jako przedstawiciela rządu będzie wręczana podpisana dzisiaj petycja przez wszystkich, mam nadzieję, wszystkich parlamentarzystów, związkowców, stronę społeczną, przedsiębiorców itd., itd. Zapraszamy na ten wiec na godzinę 13. Myślę, że powiem to w imieniu organizatorów, wszystkich nas, mieszkańców województwa opolskiego. Jak najliczniejsze grono mieszkańców województwa opolskiego. Równolegle, proszę Państwa, na terenie całego województwa zbierane są podpisy pod obroną elektrowni Opole. W tej chwili mówię tutaj za strukturę Prawa i Sprawiedliwości, która się w to mocno zaangażowała. Jako PiS mamy zebrane około 1000 podpisów pod obroną elektrowni Opole. Akcja będzie zbierana do właściwie 7 czerwca. Prosimy, apelujemy, żeby mieszkańcy podpisywali się pod tymi deklaracjami o rozbudowę elektrowni Opole. No i mamy na 8 właściwie czerwca zapowiedziane już przez komitet organizacyjny zorganizowanie miasteczka namiotowego tutaj w Czarnowąsach, gdzie dzięki uprzejmości władz, wsparciu wielu środowisk będziemy przypominać władzy, że nie zrezygnujemy z dopominania się o rozbudowę elektrowni Opole. Łącznie to miasteczko namiotowe, takie określmy symboliczne, Będzie zaangażowany również w taki protest na pasach drogi krajowej czy drogi wojewódzkiej między Opolem a Namysłowem. Oczywiście w godzinach takich, które nie będą przeszkadzały użytkownikom ruchu, ale chcemy zwrócić uwagę rządzącym, że nie zgadzamy się na to, ażeby zaprzestać rozbudowy elektrowni Opole. Liczymy na to, krótko mówiąc, wszyscy jak tutaj jesteśmy, myślę, że mówię w imieniu wszystkich, że rząd wycofa się z tej szkodliwej dla Opolszczyzny, dla energetyki polskiej, dla kraju decyzji o wstrzymaniu rozbudowy elektrowni.
Dlatego, że od początku, od momentu, kiedy dowiedzieliśmy się o decyzji wstrzymania budowy bloku energetycznego w Opolu, posłowie praktycznie wszystkich opcji politycznych podjęli działania w takim zakresie, w jakim mogli, czyli były pisane petycje, były pisane pisma kierowane do pana premiera. Natomiast chciałem państwu powiedzieć, że grupa posłów Platformy Obywatelskiej od początku podjęła działania zarówno w Ministerstwie Skarbu, jak i były spotkania z poprzednim ministrem skarbu. 2 tygodnie temu odbyło się spotkanie pana marszałka Sebesty, pana przewodniczącego Sejmiku Bogusława Wierdaka oraz przewodniczącego regionu opolskiego pana Leszka Korzeniowskiego, u ministra skarbu pana Karpińskiego. Sprawa elektrowni nie jest jeszcze zamknięta. Podobne spotkanie odbyło się u pana wicepremiera Piechocińskiego i w tej chwili oczekujemy na termin spotkania właśnie w sprawie inwestycji elektrowni z panem premierem Tuskiem. A ja osobiście rozmawiałem z panem ministrem Grasiem. Jutro będę w Warszawie, bo jest posiedzenie Sejmu i mam nadzieję, że jutro uzyskamy konkretny termin celem przeprowadzenia tych rozmów. Jesteśmy pełni nadziei, że te wszystkie akcje protestacyjne nie będą potrzebne. Bardzo dobrze, że powstał komitet, bardzo dobrze, że takie działania są podejmowane, dlatego że jest to inwestycja priorytetowa dla naszego województwa. Poza tym jest ona ujęta w programie specjalnej strefy demograficznej stworzonej przy Urzędzie Marszałkowskim, więc mam nadzieję i liczę na pełne zrozumienie ze strony rządu pana premiera Tuska. Będziemy w dalszym kontakcie z państwem. Dziękuję bardzo.